Darmowe zwroty dla każdego w Fortnite, darmowe przedmioty, event halloweenowy, no i gwarantowane nagrody darmowe, o których powiem Wam, jak i również dodatkowe style do wielu, wielu skinów. W tym materiale poruszymy sobie najważniejsze rzeczy, o których jeszcze nie mówiłem w ostatnim materiale, więc koniecznie obejrzyj ten materiał, bo na pewno zyskasz dużo informacji, szczególnie o zwrotach, no i wielu darmowych rzeczach, które faktycznie można sobie będzie zdobyć już niedługo. A Ty, drogi widzu, pamiętaj, żeby teraz szybko walnąć subika, łapeczkę w górę, no bo coraz szybciej lecimy po siedemdziesiąt pięć k subów, także pomóżcie mi walnąć tego subika. Zapraszam Was również na codzienne wieczorne live'y, gdzie gram z widzami, oczywiście na tym kanale. No i wpiszcie ten kodzik SayKamstar w sklepie, co Wam to szkodzi, nic Was to nie kosztuje, a mi mega pomagasz, także wal suba, wpisuj kodzik, a my lecimy. Co tutaj nas takiego pierwszego czeka i generalnie o co chodzi? Jak wiecie, mieliśmy wczoraj aktualizację, która była dosyć duża i we wczorajszym materiale w dziesięć minut przedstawiłem Wam ogólnikowo najważniejsze rzeczy, aczkolwiek niektóre rzeczy wymagają troszeczkę większego mówienia, jak na przykład dokładne właśnie zwroty, które możemy stosować, na jakiej zasadzie to nie działać, bo co ciekawe, zwroty nie są ograniczone i tak naprawdę można je mieć bez limitu. Jak to nie trzeba zrobić, już Wam oczywiście to wytłumaczę, ale również wspomniałem Wam, że będą darmowe rzeczy, no i dzisiaj powiem Wam troszeczkę więcej, bo już znalazłem nawet przecieki, jakie będą darmowe rzeczy, no i jakie również style można sobie zyskać całkowicie za darmo, także naprawdę jest co tutaj posłuchać. Pierwsze co, darmowe zwroty. Jak to wszystko działa? Jak wiecie, w Fortnite mamy mechanikę, że po prostu mamy zwrot, e, trzy zwroty na konto. Przy założeniu konta mamy trzy zwroty, gdzie po prostu w ciągu miesiąca od zakupu jakiegoś tam itemu, jeśli nam się nie spodoba, możemy go oddać. Epic Games dodaje nam fałdolce, no i problemem w tym systemie było to, no że były to trzy zwroty na konto i jeśli na ktoś był nowym graczem, to okej, ale jeśli ktoś na przykład grał parę lat, wydawał cały czas pieniądze na grę, no tych zwrotów po prostu nie miał, a tak naprawdę mu się należały, no bo na przykład kupił już parę skinów, no i chciałby sobie coś tam oddać, było to bardzo słabo zrobione, no i Epic Games wreszcie poszedł troszeczkę taki porozum do głowy, no i zrobił coś na zasadzie nielimitowanych zwrotów. I teraz faktycznie tego limitu zwrotów nie ma. Co to oznacza? Czy możesz oddać wszystkie rzeczy, jakie masz? Nie, ale działa to w ten sposób, że za każdy rok, co rok po prostu, będziesz dostawał jeden zwrot, także tak naprawdę nie ma żadnego limitu, czy będzie to właśnie dziesięć zwrotów, pięć czy ile, po prostu tak długo jak będziesz miał konto w Fortnite, te zwroty będą ci się naliczać, także jest to właśnie o tyle spoko, no że nawet jeśli grasz na przykład dziesięć lat, wydajesz wszystkie zwroty, to one i tak będą ci się odnawiać, jest to naprawdę spoczko. No i mi się osobiście mega podoba ten pomysł, jest to jeden zwrot na rok i będzie się on odnawiał dwunastego października. Nie jest to może jakoś dużo, ale pamiętajmy o tym, że jest to po prostu zwrot, no i też nikt raczej nie kupuje skinów tak o po prostu, żeby sobie kupić i od razu je oddać, tylko raczej stosuje się to w jakichś tam bliżej określonych przypadkach. Będąc szczerym, ja jeszcze nigdy nie oddałem żadnego i temu ja mam wszystkie trzy zwroty i nawet teraz mi nie dodali, więc jak widzicie, da się, da się. No i te zwroty oczywiście jak coś można wykorzystać na wszystko, tylko do trzydziestu dni. Generalnie działają one tak jak wszystkie inne zwroty, także myślę, że każdy tutaj ogarnia i szczerze polecam sobie je używać oczywiście. Jeśli kupiłeś coś słabego, wymień sobie to, zyskaj sobie fałdolce i kup coś innego fajnego. Kolejną rzeczą są Halloween i darmowe przedmioty. Kiedy będzie event halloweenowy i jak to wszystko wygląda? Jak wiecie, w Fortnite mamy event halloweenowy co roku. No i teraz mamy już niby Halloween, ale nie ma tego głównego aspektu, czyli darmowych nagród. No i oczywiście nie ma również wyzwań halloweenowych, kiedy one wejdą i co będzie dla nie do zdobycia. Wyzwania halloweenowe są już praktycznie potwierdzone w stu procentach, no i również poznaliśmy pierwszą prawdopodobną nagrodę. Co ciekawe, jest to plecak i wygląda on w ten sposób. Thinking Juice, czyli po prostu taki jakby napój w kształcie zombie, po prostu z taką buzią zombiaka. Tutaj Hypex tweetuje, że prawdopodobnie będzie to do zdobycia właśnie w Fortnitemares, czyli po prostu w evencie halloweenowym Fortnite, no i prawdopodobnie będą to po prostu wyzwania. Co ciekawe, ten plecak ma parę twarzy, czyli po prostu właśnie ta buźka na plecaku będzie można, możliwa do zmiany, będzie sobie można ją zmieniać, no i po prostu customizować. No i jest to tyle właśnie spoko, no że mamy potwierdzone, że prawdopodobnie już niedługo dostajemy te wyzwania i darmowe przedmioty, które będziemy mogli odebrać. Będą one dostępne dla każdego gracza, no i każdy bez wyjątku będzie mógł sobie zrobić prawdopodobnie wyzwania i je odebrać. Czy to jest na jedna nagroda? Nie, wychodzi na to, że po prostu nagrody są jeszcze zaszyfrowane, bo likerzy nie zdążyli ich odnaleźć wszystkich, aczkolwiek jak widzicie, pierwsza nagroda jest i ja tutaj na przykład przewiduję takie rzeczy jak na przykład malowania do broni, być może jakieś kilofy, być może jakieś emotki, z pewnością jakieś graffiti i emotki rzucane. Myślę, takie rzeczy mogą się pojawić i są one najbardziej prawdopodobne. Dodatkowo również warto wspomnieć o tym, że mamy darmowe skiny, a właściwie darmowe style. Jak wiecie, ostatnio był tak naprawdę wczoraj mega hype na złotego Skull Troopera, złotą Skull Trooperkę, ale nie są to jedyne skiny, które dostały swoje style. W tym momencie na ekranie widzicie wszystkie skiny, jakie dostały dodatkowe style. No i na przykład dostał wampir, który ma teraz czerwony styl, dostał na przykład ten potwór z jęzorem, który również ma czerwony styl, dostał Skull Trooper, Skull Trooperka, które mają złote style. Dodatkowo mamy tutaj również jakby pokazaną łapkę F N C S, czyli po prostu darmowy plecak, który będzie dostępny już niedługo do zdobycia za oglądanie F N C S-ów. Również kolejne rzeczy, a właściwie style, dostały również kilofy, no i jeden plecak, także jest to o tyle ciekawe, no że faktycznie gracze skupili się na tym Skull Trooperze, który może dostać każdy. Odnośnie Skull Troopera wygląda to w ten sposób, że po prostu musisz mieć tego skina i jest to dołączane bezpośrednio jako kolejny styl do Skull Troopera. I co ciekawe, bo tutaj dużo graczy pytało na wczorajszym streamie, Kamstar, czy ja to dostanę, czy to trzeba mieć wcześniej było kupionego. W tym momencie, z tego co wiem, jest ten styl dla wszystkich i złoty Skull Trooper nie jest w żadnym wypadku ograniczony. Po prostu on prawdopodobnie będzie już zawsze, czyli jeśli kiedykolwiek kupisz Skull Troopera, być może go nie masz, to również dostaniesz złoty styl, jak w przypadku Skull Trooperki. Epic Games po prostu nie robi już skinów limitowanych, typu że na przykład dostaje część graczy tylko styl, tylko teraz dostają wszyscy i jest to na zawsze przypisane, także mogę wam powiedzieć, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to dla wszystkich styl, no i po prostu Epic Games troszkę nam polepszyło tego skina. Odnośnie samego Halloween, kiedy będzie bus zmieniony i kiedy właśnie pojawi się ten motyw Halloween w grze, czyli zmienione lokacje i inne tego typu rzeczy. Tutaj oczywiście dokładnej daty nie mamy, ale gracze i likerzy wskazują takie dwie daty tak naprawdę. Pierwsza teoria, no to, że w tym tygodniu pojawi się oczywiście już bus bojowy, no i że w-, pojawi się to pełnoprawny Halloween. Moim zdaniem małe szanse i w tym tygodniu moim zdaniem raczej Halloween takie pełnoprawne w Fortnite się nie pojawi. Dlaczego? Już tłumaczę, dlatego że za tydzień prawdopodobnie będziemy mieli aktualizację zawartości, to oznacza tyle, że Epic Games obecne pliki, które mamy w Fortnite, jakby odblokuje i będą one dostępne już i będą one wykorzystywane. Także moim zdaniem pełnoprawny event Halloween raczej pojawi się w przyszłym tygodniu, gdzieś w okolicach oczywiście aktualizacji. Również jedną z takich jednych z bardziej popularnych teorii jest to, że może być ona dopiero za dwa tygodnie, również Halloween, aczkolwiek ja tej teorii nie podtrzymuję, no bo tutaj niektórzy sugerują, że musiała być pełnoprawna duża aktualizacja, która by przyniosła nam po prostu to Halloween. Moim zdaniem jest to troszeczkę średnie, no i raczej to Halloween obstawiam, że będzie już w przyszłym tygodniu, no bo nie oszukujmy się, ale jeśli Halloween byłoby za dwa tygodnie wraz z aktualizacją, no to to za długo po prostu nie potrwało, byłoby to troszkę słabo, no i wydaje mi się, że Epic Games raczej zrobi troszeczkę większy ten event niż po prostu taki króciutki. Oczywiście finalnie wszystko leży od Epic Games, ale warto śledzić mój kanał, bo ja tutaj zawsze informuję, no i na pewno w przypadku tego Halloween, tak jak zawsze mówię, warto być w Fortnite, dużo się dzieje, prawdopodobnie będą duże zmiany w grze również, no i być może jakieś zmiany trybów, prawdopodobnie będzie nowy boss, będą nowe tryby, nowe tryby na kreatywnym, no i masa wyzwań, bardzo możliwe właśnie odnośnie tego nowego bossa bądź N P C-a, no że będzie po prostu mumia, która będzie jakoś tam z nami integrować na mapie, z tego co wiadomo. Przynajmniej takie są teorie. W tygodniu trzecim również będzie królowa kostek, więc tutaj robi się naprawdę ciekawie, szczególnie że kostka jest już złota na środku mapy, no i prawdopodobnie coś się niedługo wydarzy. W tym momencie opowiedziałem wam tak naprawdę wszystko o nowej aktualizacji, zwrotach i takich tego typu rzeczach. Dajcie znać w komentarzach, czy cieszycie się z tej aktualizacji, jaką oceniacie, a już się przedłużam, dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle. Pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, Instagram, Discord, Twitter, TikTok w opisie, wpadajcie. Dzięki, następnego, trzymajcie się, siema.